Słuchajcie, przepraszam za echo, które na pewno będzie w tym filmiku słychać. Mogą też gdzieś tam w tle dobiegać różne hałasy. Znajduję się w świeżo wykończonym mieszkaniu podeweloperskim. Dookoła jeszcze remonty trwają. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Korzystając z okoliczności właśnie, w których teraz jestem, czyli z tego, że jestem w pustym mieszkaniu, świeżo po remoncie, pomyślałem, że opowiem Wam, jak, znając pewien prosty mechanizm rozliczania podatku VAT, można zaoszczędzić parę złotych w sytuacji, kiedy budujemy swój dom, wykańczamy swoje mieszkanie albo po prostu robimy remont. Jeżeli jesteście tym tematem zainteresowani, zostańcie. Każdy, kto buduje swój dom, albo remontuje mieszkanie, albo wykańcza swój lokal, wie, z jak potwornymi kosztami to się wiąże. Wszystko kosztuje. Materiały kosztują, usługi budowlane, wykończeniowe, remontowe kosztują, meble kosztują. No i w związku z tym, jeżeli tylko można zaoszczędzić parę złotych, każdy próbuje to zrobić. Ja właśnie powiem Wam, jak w oparciu o podatek VAT można trochę grosza przy budowie domu, remoncie mieszkania, wykończeniu lokalu zaoszczędzić. Od razu z góry powiem, że to nie jest żadna wiedza tajemna, ale niektórzy mimo wszystko mają wątpliwości, czy ten sposób, którym chcę się podzielić z Wami, czy na pewno jest bezpieczny, czy na przykład Urząd Skarbowy nie przyczepi się do nas, nie zakwestionuje, że zrobiliśmy coś tak, a nie inaczej. Myślę, że dobrze byłoby, gdybym zabrał głos w tej sprawie jako osoba, która od kilkunastu lat zajmuje się podatkiem VAT i jako osoba, która wie, w jakich sytuacjach organy podatkowe mogą coś nam zakwestionować, a w jakich przypadkach nawet nie będą tego próbowały robić, bo po prostu w sądzie by przegrały. Na samym początku o kilku kwestiach takich wstępnych musimy sobie powiedzieć. Więc pierwsza rzecz, która jest bardzo istotna, to to, że na wszelkiego rodzaju materiały budowlane mamy u nas w Polsce stawkę VAT podstawową, czyli 23%. I to dotyczy właściwie wszelkich materiałów budowlanych, czy to będą jakieś panele podłogowe, czy to będą cegły, czy zaprawa, czy jakieś kleje, inne tego typu rzeczy. Wszędzie do nich ma zastosowanie stawka 23%. Natomiast jeżeli chodzi o usługi budowlane, to jeżeli tylko one będą związane z obiektami budownictwa mieszkaniowego, stawka VAT wynosi tutaj 8%. Krótko mówiąc, jeżeli będziemy kupowali materiały, prawie że jakiekolwiek, to wydając na nie 10 tysięcy netto, tak naprawdę zapłacimy aż 12 300 zł na rzecz sprzedawcy, no bo mamy 23% VAT-u. Z kolei przy usługach budowlanych, remontowych, wykończeniowych dotyczących obiektów budownictwa mieszkaniowego, jeżeli cena netto wynosi 10 tysięcy złotych, to tak naprawdę płacimy tylko 10 800. No i jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, o której tutaj na wstępie chciałbym powiedzieć, a mianowicie musimy sobie wyjaśnić, że jest, wyjaśnić albo powiedzieć, bo może niektórzy o tym nie wiedzą, że w VAT-ie mamy coś takiego jak świadczenia kompleksowe. Są świadczenia proste oraz mamy świadczenia kompleksowe, nazywane inaczej świadczeniami złożonymi. Jeżeli idziemy do sklepu i kupujemy młotek, sprzedawca kładzie ten młotek na ladzie, no to jest to bardzo proste świadczenie. To właściwie ono się nie składa zbyt wielu elementów, jest wydanie młotka i koniec, prawda? Natomiast jeżeli na przykład kupujemy usługę szkoleniową, to w skład takiej usługi bardzo często wchodzi szereg świadczeń cząstkowych takich, tak? Elementów składowych mamy. Mamy na przykład wykład jakiegoś trenera, szkoleniowca, mamy materiały szkoleniowe, jeżeli to jest szkolenie stacjonarne, to mamy jakieś ciasteczka, przerwy kawowe, gastronomię, mamy może jakieś gadżety reklamowe, marketingowe wydawane. I sprzedawca w takiej sytuacji traktuje to wszystko jako świadczenie kompleksowe. Co to znaczy? To znaczy, że on nie rozbija tego na fakturze, nie pisze, że osobno tam był wykład, osobno ciasteczka, osobno długopis, osobno materiały szkoleniowe, tylko sprzedawca całość traktuje jako jedno złożone, kompleksowe świadczenie i do całości stosuje stawkę 23%. Myślę, że mniej więcej wiecie już, do czego tutaj zmierzam. W przypadku usług budowlanych może być bardzo podobnie. Również możemy mieć do czynienia ze świadczeniami kompleksowymi i najczęściej nawet bezpośrednio z nimi mamy do czynienia. Jeżeli jakiś generalny wykonawca na zlecenie dewelopera buduje jakiś apartamentowiec, no to nie jest proste świadczenie. Tam mamy mnóstwo świadczeń takich cząstkowych, które się na budowę apartamentowca składają. Ale bardzo podobnie jest również, jeżeli budujemy dom jednorodzinny, albo jeżeli wykańczamy nasz lokal, albo remontujemy nasze mieszkanie. To też są świadczenia złożone, bo przecież oprócz tego, że ktoś wykonuje pewne czynności, no to zużywa również różne materiały. No i w praktyce sytuacja wygląda w ten sposób, że właśnie jak sobie tam wykańczamy czy remontujemy jakiś lokal, mieszkanie, albo budujemy po prostu dom, no to pewne materiały, które są w trakcie zużywane, zapewnia jakby we własnym zakresie firma budowlana, a pewne kupujemy na własną rękę. No i tutaj Żeby zaoszczędzić na budowie, remoncie, wykończeniu lokalu, musimy zrobić wszystko, żeby jak najwięcej tych materiałów dostarczała firma budowlana i ona wtedy, jeżeli będzie całość traktowała jako kompleksową usługę budowlaną związaną z budownictwem mieszkaniowym, będzie mogła do całości zastosować stawkę 8%. Czyli jeżeli tylko nie kupimy materiałów samodzielnie, ale poprosimy firmę budowlaną, żeby ona je nabyła we własnym zakresie i przerzuciła na nas koszt tych materiałów, no to właściwie można powiedzieć, że zakładając, że ta firma budowlana nie dorzuci tutaj przy całej tej operacji swojej marży, to na każdych 10 tysiącach złotych, które planowaliśmy wydać na materiały budowlane, może powiem, podkreślę tu, że mam na myśli teraz kwotę netto, na każdych 10 tysiącach złotych netto, które planowaliśmy wydać na materiały, zaoszczędzimy jakieś 1500 złotych. Nie? Więc jest to operacja naprawdę bardzo, bardzo warta tego, żeby ją rozważyć. Ale słuchajcie, zanim się zabierzecie za tego typu poukładanie swoich relacji z firmą budowlaną, wykończeniową, remontową, żeby przez nią te wszystkie materiały przechodziły, no to musicie pamiętać o kilku kwestiach. Więc cała ta operacja, ona ma sens tylko wtedy, jeżeli to jest jakaś usługa budowlana, wykończeniowa, remontowa związana z obiektami budownictwa mieszkaniowego, czyli to jest lokal mieszkalny albo jakiś dom jednorodzinny, tak? Natomiast jeżeli by miało to dotyczyć lokali użytkowych, to w ogóle nie ma się w co w to bawić, dlatego że na usługi budowlane związane z lokalami użytkowymi nie mamy stawki obniżonej 8%, jest stawka 23%, więc czy my te materiały sami kupimy, czy firma budowlana je kupi we własnym zakresie i przerzuci koszt na nas, na samym VAT-ie tutaj nic nie zyskamy. To dotyczy tylko usług budowlanych, remontowych, wykończeniowych związanych z obiektami budownictwa mieszkaniowego. To jest pierwsza rzecz, o której musimy pamiętać. Po drugie, to wszystko, cała ta sztuczka, ona zadziała tylko wtedy, jeżeli będzie dotyczyła materiałów budowlanych. Nie zadziała natomiast, jeżeli będzie, przynajmniej nie zadziała automatycznie, jeżeli będzie dotyczyła mebli albo sprzętu AGD.
Z meblami to jeszcze można powiedzieć, że tutaj może być różnie, dlatego że inaczej potraktujemy meble wolno stojące, inaczej jakąś trwałą zabudowę. W przypadku trwałej zabudowy moglibyśmy tutaj myśleć o stawce 8%, natomiast jeżeli to będą meble wolno stojące albo po prostu sprzęt AGD, to w ogóle o tym zapomnijmy, nie bawmy się, bo tutaj możemy naszego kontrahenta, tę firmę budowlaną, która nam będzie pomagała, wpędzić w kłopoty. Zresztą myślę, że te firmy same z siebie wiedzą, że przy tego typu produktach no, nie ma co się w takie kombinacje w ogóle bawić, bo to może być bardzo łatwo zakwestionowane przez Urząd Skarbowy. Generalnie fiskus wychodzi z założenia, że elementem świadczenia kompleksowego mogą być no, takie towary, produkty, materiały, które są no, zużywane w ramach usługi budowlanej albo są w sposób trwały łączone z bryłą budynku, nieruchomości, lokalu. Natomiast jeżeli to byłyby no, po prostu meble wolnostojące albo sprzęt AGD, który no, może jest gdzieś tam przykręcony do szafki, bo jest ładnie zabudowany, ale tak naprawdę bez żadnego uszkodzenia, zniszczenia szafki można to łatwo odkręcić, wyjąć i nie dochodzi tu do żadnego zniszczenia, zdewastowania czy to szafki, czy tego sprzętu, no to przy takich właśnie wolno stojących przedmiotach albo sprzęcie, który można łatwo odłączyć, organy nie pozwalają traktować ich jako elementów świadczenia kompleksowego. No i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz na koniec, być może najważniejsza, do tanga trzeba dwojga, tak? Musimy znaleźć taką firmę budowlaną, która będzie skłonna do tego, żeby z nami się w ten sposób porozumieć, że właśnie przez tę firmę budowlaną będą dokonywane zakupy materiałów, które później można wtłoczyć w ramach kompleksowej usługi budowlanej. Musimy taką firmę darzyć na pewno zaufaniem, dlatego że ta firma bardzo często no, nie będzie chciała z własnej kieszeni wykładać pieniędzy na materiały i będzie chciała od nas zaliczki, więc my wpłacając zaliczkę, no musimy mieć na tyle zaufania do tej firmy, że będziemy mieli pewność, że oni tej zaliczki nie zdefraudują, no i też, że nie dokonają zakupów w takim sklepie, gdzie te materiały są jakieś bardzo drogie, tak? No ale tutaj możemy się porozumieć z kontrahentem, możemy na przykład sami wskazać mu, w którym sklepie, w którym miejscu te materiały mają być zakupione. Kolejna rzecz, o której tutaj warto pamiętać, no to ta firma, z którą będziemy w ten sposób chcieli się porozumieć, wykończeniowa, budowlana, remontowa, no ona musi być czynnym podatnikiem VAT, dlatego że to wszystko się uda, ta firma nie poniesie straty na całej operacji, tylko jeżeli ona od kupionych materiałów ze stawką 23% będzie mogła sobie ten VAT odliczyć. I będzie mogła to zrobić, o ile będzie podatnikiem VAT czynnym. W takiej sytuacji dla tej firmy budowlanej tak naprawdę nie ma większego znaczenia, czy ona kupuje z VAT-em 8% czy 23%, bo ona sobie i tak ten VAT odlicza. Natomiast dla nas ma to bardzo duże znaczenie, że wszystko przechodzi przez tą firmę budowlaną, dlatego że ona, obciążając nas, doliczy generalnie stawkę 8%, dlatego że ta firma budowlana, wykończeniowa, ona nie będzie tego traktowała jako już odsprzedaż towarów, tylko jako element kompleksowej usługi budowlanej. Tutaj warto też jeszcze na jedną rzecz zwrócić uwagę, żeby to było bezpieczne, mianowicie, żeby faktycznie ta firma budowlana dokonywała zakupu tych materiałów, produktów. Żeby to nie było tak, że to tylko na papierze, że faktury są na nich, a tak naprawdę my odbieraliśmy, my płaciliśmy. Bo w tej sytuacji organy podatkowe mogą próbować to zakwestionować. Mogą próbować twierdzić, że tak naprawdę prawo do rozporządzania towarami jak właściciel nabyła nie ta firma budowlana, tylko my i w związku z tym no tutaj mogą być jeszcze dodatkowe jakieś kłopoty niepotrzebne. Najlepiej, żeby ta firma budowlana sama odebrała te towary, zapłaciła za nie i wzięła fakturę oczywiście na siebie. Niektóre firmy budowlane będą chciały za to, że się zgodzą uczestniczyć w takim sposobie przeprowadzenia tego remontu, będą sobie życzyły jakąś dodatkową prowizję, na przykład 3% albo 5%. Oczywiście to spowoduje, że nasza oszczędność na tych materiałach będzie mniejsza, ale i tak może być znacząca, zwłaszcza jeżeli tych materiałów jest bardzo dużo i one są dosyć drogie. Tutaj możemy ugrać zawsze coś w zamian, tak? Jeżeli ta firma domaga się prowizji, ok, możemy ją nawet zapłacić, niech sobie to będzie te 3% czy 5%, ale w takim razie właśnie niech ta firma zajmuje się wszystkim. Niech już ona odbiera te materiały, sprawdza ich dostępność, szuka być może najbardziej atrakcyjnej oferty i tak dalej. To może być dla nas korzystne, ten sposób postępowania, o którym Wam mówię, nie tylko ze względu na to, że oszczędzamy na wacie, Ale również z uwagi na to, że takie firmy budowlane, wykończeniowe, remontowe, one bardzo często mają świetne rozeznanie rynku, wiedzą, gdzie coś można tanio kupić, a czasami mają nawet dodatkowe zniżki, z których my jako klienci możemy ostatecznie skorzystać. Czyli nawet jeżeli ta firma weźmie sobie jakąś tam prowizję, to bardzo często i tak wyjdziemy na swoje, bardzo, bardzo dużo na tym zaoszczędzimy. No i na koniec pytanie, czy to jest bezpieczne, czy tego nie może ktoś zakwestionować. Więc pierwsza, najważniejsza rzecz, jeżeli w ogóle by fiskus miał się tu do kogoś przyczepić, to raczej do firmy budowlanej, a nie do nas. Dlaczego? Dlatego, że to firma budowlana wystawia fakturę, odprowadza podatek i to ona musi dbać o to, żeby ten podatek był w dobrej wysokości odprowadzony. Jeżeli będzie odprowadzony w zbyt niskiej wysokości, na przykład, nie wiem, 8%, a urząd by uznał, że powinno być 23%, no to ta firma budowlana ma zaległość, a nie klient, który od tej firmy budowlanej coś kupił. Więc to jest taka pierwsza uwaga, ale no ta uwaga tak naprawdę to ona może mogła tutaj wprowadzić więcej niepokoju niż Was uspokoić. Więc od razu też dodam, że w mojej ocenie cała operacja jest absolutnie bezpieczna, dlatego że to nie jest jakaś agresywna optymalizacja podatkowa, to nie jest żadne oszukiwanie Skarbu Państwa. To jest coś, czego chcą same organy. Same organy mówią, że jeżeli wiele świadczeń takich cząstkowych jest ze sobą silnie funkcjonalnie powiązanych, to nie rozbijamy ich sztucznie, na przykład na fakturze czy pod kątem stawek podatkowych, tylko traktujemy jako jedno świadczenie kompleksowe do całości jedną stawkę tutaj stosujemy. Ja bym zadbał tylko o dwie rzeczy i wtedy moim zdaniem będzie to całkowicie bezpieczne. Po pierwsze o to, no żeby to dotyczyło jednak tylko właśnie materiałów budowlanych, a nie na przykład wolno stojących mebli czy sprzętu AGD. Po prostu no, musimy tutaj zachować zdrowy rozsądek, tak? Po drugie, zadbajmy o to, żeby ta firma budowlana faktycznie nabyła prawo do rozporządzania tymi towarami jak właściciel. Jeżeli ona odbierze te towary, zapłaci, jakby ona będzie miała roszczenia jakieś tam reklamacyjne do sprzedawcy tych towarów i tak dalej, no to te warunki będą spełnione. Mam nadzieję, że ten filmik będzie dla Was przydatny. Jeżeli Wam się podobał, dajcie koniecznie łapkę w górę. Jeżeli zajmujecie się zawodowo podatkami albo zamierzacie się nimi zawodowo w przyszłości zajmować, to bardzo gorąco zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. On jest skierowany przede wszystkim właśnie do podatkowców, do doradców podatkowych, księgowych, nie wiem, osób pracujących w działach finansów, w audycie i tak dalej. Zapraszam również osoby profesjonalnie zajmujące się podatkami do dołączenia do grupy dyskusyjnej na Facebooku, którą założyłem Link do tej grupy znajdzie się w opisie filmiku. Dzięki wielkie i do następnego razu.